I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Elex. Jak obiecałem, proces zbierania questów już jest zakończony w Ignadonie. To teraz weźmy się może za realizację jakichś questów. Zobacz, spróbuję wybrać takie, które będę mógł od ręki. Zacząć od tych, których mogę od ręki zrobić. Okej, tego to na pewno nie weźmiemy, pomimo, że jak zapewne zauważycie, to wcale nie jest tak daleko, ale te mechy nas zniszczą. Więc nie dziękuję. Dobra, prośba o pomoc. Okej, a czy mogę coś z tym zrobić? O Matulu. Muszę bardziej się zbliżyć. A. Dobra, zobaczę, czy mam jakąś opcję dialogową związaną właśnie z tym Elajem. Czy tam Elim, czy jak go tam zwą. Tak, to było tu. Zobaczę, czy mi się jakieś nowe opcje dialogowe odblokowały. W ogóle ciekawe, że on tak luzem może sobie łazić. Nie ma jakiejś celi czy coś.
Jeżeli o mnie chodzi, gnij sobie w najlepsze.
Nie pomożemy ci.
Ta, jasne. Mózgopapka. Bo gdy już cię dorwą, właśnie tyle z ciebie zostanie. Mózgopapka. Będziesz walczył za ich sprawę albo skończysz jako śliniące się warzywo. Wtedy znów się spotkamy. Ale gdy tak się stanie, nieważne, czy będziesz już albem.
No. Szkoda, a coś jeszcze mogę z nim zrobić?
Wynoś się stąd. Nie mam ci nic do powiedzenia.
A tak z ciekawości zobaczę, czy mogę go sklepać. Tylko zapiszę grę najpierw, bo nie jest to na tyle odważne, a poza tym boję się, że coś spierdolę. Dobra. Soluwa ziomek. Nie to. Okej, trochę to potrwa. Po namyśle szanuję wasz czas. Nie przesadzajmy.
Dobra, no to z tym nic na razie nie możemy zrobić. Zaraz się pewnie okaże. Zaraz się pewnie okaże, że niczego nie będę mógł kuźwa zrobić. O, tutaj mam dwa znaczniki zaznaczone na mapce, więc może coś z tego będzie. Pomarańczowy to jest zawsze zleceniodawca. O, jak to dobrze łazić sobie po frakcji, gdzie nie ma żadnych konsekwencji związanych z... O, nie ma typa. Poszedł sobie. Tylko czy ja się stąd wydostanę teraz?
Stój! Podaj cel swojej wizyty.
Aha.
Wstęp tylko dla upoważnionych.
Jak długo będziesz to jeszcze powtarzać?
Aż zrozumiesz, że wstęp mają tylko upoważnieni.
Ale ja jestem upoważniony.
Nieważne. I tak miałem już sobie iść.
Nie będę cię zatrzymywał. Niech Kalan cię błogosławi.
Tak.
Musi ci naprawdę zależeć na tym, co robisz.
To całe moje życie. Jestem wartownikiem, chronię tego archiwum. To Kalan napełnia mnie siłą. Nocna przerwa na modlitwę wystarcza, bym wytrwał przez kolejny dzień. A teraz wyświadcz nam obu przysługę i odejdź.
Okej, warto wiedzieć, że on robi sobie przerwę na modlitwę.
Dalej cię nie przepuszczę.
Co do archiwum. Czy w archiwum znajduje się kopia księgi Arwida?
Naturalnie. Przechowujemy tam wszystkie dzieła Arwida, jakie ocalały.
Mogę przeczytać dzieła Arwida?
Ty? Nie.
Nie, okej.
Dlaczego?
Ponieważ tylko wybrańcy mają dostęp do jego zapisków.
Czytaj klerycy.
Ty nie jesteś jednym z nich.
Dość już się o tym nasłuchałem.
Niech tak będzie.
Okej, cofnęło mnie od razu tu. Okej, czyli warto wiedzieć, że on robi sobie przerwy w nocy. Dobra, a mogę... A na co pokazuje mi ta strzałka na dole? Czyżby jakieś tylne wejście, czy coś w tym stylu? Jak mogę się dostać do tego znacznika, cholera?
Więc się okaże, że jest jakaś ukryta ścieżka. Czy coś. No, mógłbym noclipem jakimś sprawdzić, ale nie wiem, czy mam takie cheaty dostępne. Bo tam na coś chyba, że ona już pokazuje na tą księgę, chociaż nie wiem. Chociaż czekajcie. Tu można zejść. Co dalej? No to mamy zagwozdkę. Bo wątpię, że... Szczerze mówiąc wątpię, że był w stanie jakoś... Nie wiem, od dołu wejść czy coś w tym stylu. Teraz drugie pytanie, jak stąd wyjść? A najprościej będzie chyba zrobić to tak. Okej, framerate mi się nie zajebał i bardzo dobrze. Nawet to... Czyli PlayStation 5 niweluje te problemy,
Nie będę się temu sprzeciwiał.
które miał PlayStation 4. Naprawdę O, czekajcie, to jest na tym poziomie. To jest na tym poziomie. No, wszystko super. O, kolejna zamknięta skrzynka. O, o.
Wynoś się!
Dobra, już.
Dość tego, wynoś się stąd.
Już, już. Okej. A. Uff. Na szczęście nikt nie zauważył, co zrobiłem, bo szczerze mówiąc się nie rozejrzałem.
Wynoś się!
Nie, on się zorientuje.
Dość tego, wynoś się stąd.
On się zorientuje, co jak tu kombinuję.
Chcę pohandlować.
W porządku, pokażę ci, jakie towary są dostępne dla twojej rangi.
A może pokażesz mi, co masz w skrzyneczce? Dobra, mam inny pomysł. Tylko będę musiał... Dobra, robot niech spierdala. Dobra, jak się... Dobra. Zakradniemy się tu po prostu.
Wynoś się!
Dobra, typie, weź.
Dość tego, wynoś się stąd.
Dobra, rezygnuję. Rezygnuję z dobrania się do tej skrzynki. Nie wiem, co musiałbym zrobić, żeby się do niej dostać. Cholera jasna. Też za bardzo nie wiem, co zrobić z tą księgą. Bo czekajcie. Na mapie Pokazuje mi, że nauki Arwida. A tu jest konsola bezpieczeństwa. Czyli ten znacznik to jest konsola bezpieczeństwa. Więc może uda mi się ją znaleźć, bo ona powinna być w budynku.
Co próbujesz powiedzieć?
Dobra, tu jest ta konsola.
Radzę stąpać ostrożnie.
A, tylko trzeba... Okej, czyli to można się dogrindować. Tylko za 3 levele to dopiero zrobię, to okej. Rezygnujemy z tego też questa. Obawiam się, że wpadłem na taką pułapkę, że nie będę w stanie wykonać żadnego questa z Ignadoru na ten moment. Dobra, może to chociaż będzie proste do zrobienia, żeby chociaż ten ułamek expa zdobyć. Jeżeli on się pojawia, no to ja podejrzewam, że chodzi o Lewina, który ma te części. Ciekawe, czy zaproponuje mi, żeby, nie wiem, na jakimś darknecie opchać te części, czy coś w tym stylu, jako alternatywna droga. A może coś... A może ty mi dasz jakiegoś questa?
Ej, ty! Twoja przepustka handlowa została zbadana. To cholerna podróbka. Nie najgorsza, ale z pewnością fałszywa. Przede wszystkim chciałbym wiedzieć, gdzie i jak ją dostałeś.
Mam ją od kupca o imieniu Lewin.
Lewin. No dobrze, będę musiał z nim pogadać. Jako że zostałeś wrobiony w tę sytuację, pomogę ci się z niej wyplątać.
No to go wjebałem.
Rozmawiałem z emisariuszem i stwierdził, że możemy dać ci nową przepustkę, o ile będziesz współpracował. Będzie kosztować 500 kryształków. W przeciwnym razie prosiłbym cię o przysługę.
Jakby ci to powiedzieć?
Jeśli mi pomożesz, wpuszczę cię z powrotem.
No dobrze, wyświadczę ci tę przysługę.
Dobra, co to za przysługa?
Dobrze, nie mogę teraz o niej mówić. Musisz porozmawiać ze mną później. Wprowadzę cię w szczegóły. Miłego dnia.
No, spierdalaj. Tak się składa, że już nie muszę wkupywać się w twoje łaski. Już, bo generalnie co za problem, żeby się nie przeteleportować po prostu prosto pod katedrę. Omijając kompletnie ten punkt.
Okej, mam nadzieję, że Lewin nie będzie na mnie zły za to, że go wjebałem, ale w sumie tak trochę mam to gdzieś. On chyba już nie będzie jakoś istotny. Chyba że jest zamieszany w tą intrygę z narkotykową, no to z dopalaczami, no to wtedy może być kłopot. Jest tu coś ciekawego? A, zioło lecznicze. No tak średnio ciekawe, ale wezmę. Powiedzcie mi, że tu jest bezpieczniej, że nie napadnie mi jakiś kurwa jebany tyranozaur, czy coś w tym stylu. Dobra, dobra, tu jest.
Co słychać?
Masz gotowy towar, który ma trafić do hortu, prawda?
Czy to pytanie? A może stwierdzenie?
Nie kurwa stwierdzenie.
Bo ja nie mam pojęcia, kim jesteś.
Przysyła mnie Gotthard.
Gotthard? Kto to taki? A, chwila, chwila, chwila. To przecież ten facet, który haruje jak wół przy tych durnych robocikach. Dobrze, dobrze. Możemy dobić targu. Czego potrzebujesz?
Muszę kupić kilka części zamiennych.
Części zamiennych. A tak, już pamiętam. To te specjalne, bardzo konkretne zamienniki.
Wnioskując po twoim tonie, coś kombinujesz.
Tak, oczywiście, że je mam. Najwyższej jakości, bezpiecznie spakowane. Jak zawsze. Pozwól, że teraz ja zadam ci pytanie. Masz czym zapłacić za te części zamienne?
Mam.
Myślisz, że przyszedłbym tu, gdyby było inaczej?
Wiesz, niektórym zdarza się zapomnieć o tej istotnej części handlu.
<laughs> Dobra.
Oto kryształki za zamówienie Gottharda.
A reszta?
Jaka reszta?
Ta, której potrzebuję ze względu na wzmożony popyt. Dokładniej 2 razy tyle, ile mi dałeś. Przespałeś lekcję o popycie i podaży, czy zapłacisz mi ile trzeba?
A może ci spuszczę w pierdol po prostu? Nie, oczywiście walki mi zabraknie.
Dostaniesz umówioną kwotę i nic więcej.
Dziwne. Jestem pewien, że dostanę dokładnie tyle, ile sobie zażyczę. Co niby powstrzymuje mnie przed zabiciem cię i zgarnięciem twoich kryształów?
O Boże, wiedziałem, że będzie...
Nic, prawda? A więc chcesz walczyć?
No a może... Co za menda. Dobra, ale według gry mam z nim szansę kurwa wygrać. Dobra, gdzie mnie cofnie? Powiedzcie mi, że niedaleko. A, tuż przed walką to easy. Dobra, gra twierdzi, że jestem w stanie z nim wygrać. Zaufam jej. Coś czuję, że chyba się przeliczę. I chyba nie jestem w stanie z nim wygrać z tym kurwa co mam.
Tak na oko to ja mu gówno zrobiłem. Dobra, dealuj z nim. A czy możesz mi pomóc, dronie? Czy na pokaz cię tu wezwałem? Dobra, pomagam. Dobra, to teraz poczekam, aż go dron wykończy. Tylko... No... Że też go to nie zastanlokowało. Dobra. Wiem już, jak sobie z tym dupkiem poradzę. Co się będę. Masz tu drona na dzień dobry. I powodzenia życzę. Okej, chyba się pomylił. Dobra, jeszcze... No, i po problemie. Dobra, dronie, możesz spieprzać. Tak, to bym go zastraszył, a tak to chuj. Dobra. Wpuść... A teraz pytanie, czy ten strażnik wpuści mnie do środka, czy będzie robił sceny. A z Lewinem to sobie trzeba będzie pogadać potem. No ale w końcu od jakiegoś dłuższego czasu wygrana walka. A ile im brakuje do lewa? Tak z ciekawości. Czekajcie, ja mam coś, no... A, fala mocy. No. A, mamy miecz adwentu. Właśnie, muszę... Przecież mam jeszcze inne bronie. No, nie lubię obuchów, ale chyba... Chociaż musiałbym jeszcze na budowę wydawać. A miecz adwentu to widzicie. 74 zręczności. Czy wy jesteście normalni? Dobra, w siłę będę musiał trochę zainwestować potem. Bo jednak przyda się. Okej, Ksander mi nie przeszkadza i bardzo dobrze.
Dobra, może uda nam się już zdobyć wystarczająco expa. Aczkolwiek powinno być ok. Znaczy się powinno dostać więcej expa, bo mam w końcu umiejkę, która mi zwiększa bonus za zdobycie... Za zdobywanie... Która zwiększa mi bonus za zdobywanie... Za wykonywanie misji.
Jeśli chcesz coś zgłosić, porozmawiaj z sędzią Reinholdem.
Ta. Nie z tobą chciałem. Masz.
Zdobyłem dla ciebie tę skrzynię.
Spisałeś się. Jeśli w zamówieniu niczego nie brakuje, w końcu będę mógł ruszyć z zaległymi naprawami.
Twój dostawca nie żyje.
Twój dostawca nie żyje.
Ciekawa czemu.
Nie żyje? Niech to szlag. Czekałem na te dostawy od wieków. Mam nadzieję, że niedługo ktoś przejmie jego interes.
Myślałem, że nie zaopatrujesz się u banitów.
Dostałem pozwolenie z góry. W tych ciężkich czasach cel uświęca środki.
No, robienie interesów.
Kłamiesz. Co tak naprawdę jest w skrzyni?
Części zamienne, przecież mówiłem.
Gadaj prawdę. A może wolisz, żebym to zgłosił?
Dobra, już dobra. To zapas dopalaczy. Zanim wyrobisz sobie opinię, musisz zrozumieć, że bez nich nie potrafię pracować.
Czy to nie jest legalne?
Właśnie dlatego nie możesz puścić pary z ust. Słuchaj, zawsze wykonuję obowiązki na czas, a to mój mały wspomagacz. Jakie to ma znaczenie?
To wszystko?
Wciąż muszę ci zapłacić. Dorzuciłem nieco grosza. Nie rozpowiadaj o tych dopalaczach, dobra?
No, warto było w tą charyzmę zainwestować.
Trzymaj.
A możesz mnie czegoś nauczyć?
Naucz mnie czegoś.
Jasne.
A. Okej. Czyli mamy już pierwszą poszlakę w sprawie właśnie tych Nie jestem pewien, czy już teraz mogę... Czy jak teraz go zgłoszę, to czy nie zepsuję przypadkiem. Bo może być coś jeszcze więcej. I widzę, że chyba resztę to za bardzo... Reszty nie mogę zrobić w ogóle. Mogę jeszcze ewentualnie o to się postarać. Tylko najpierw chciałbym znaleźć jakieś spanko.
Jasne. Dlaczego nie teraz oszukiwać? Nie możesz być aż tak naiwny.
Miejsce, gdzie mógłbym sobie glebnąć.
Chyba tu będę mógł klapnąć. A, z Zygfrydem to na razie nic nie zrobimy. Jest tu wyro? Jest. Dobra, śpi do rana. Wygląda na to, że chyba niedługo z Ignadonu se pójdziemy. Chociaż w sumie
Najpierw zorganizuj jakiś...
zobaczę, czy jak doniosę od razu na tego Gottharda, to czy... Co jest? Oho. Zaczyna się.
Widziałeś, co się tam wyrabia? Coraz więcej maszyn zaczyna wariować. Jak tylko zdobędziesz chipy maszyn bojowych, natychmiast mi je przynieś.
No spoko.
Musisz zdążyć, zanim cały hort zacznie się nawzajem wykańczać. A nie mówiłam? Kolejne awarie. Jeśli to się zaraz nie skończy, będę zmuszona odłączyć wszystkie ostatnio wypuszczone jednostki. I hort będzie bezbronny. Sprawdzę, czy dzięki temu egzemplarzowi uda mi się czegoś dowiedzieć. Potrzebuję chipów sztucznej inteligencji z
Dobra, jesteś monotematyczna. A właśnie, jesteś kimś w rodzaju
Jesteś kimś w rodzaju mechanika?
Mechanikiem? Jestem emisariuszką. Do moich obowiązków należą m.in. zdobywanie nowych materiałów, produkcja nowych maszyn i naprawa starych.
W ogóle zauważyłem teraz, że model jej twarzy wygląda...
Pozostali emisariusze wykorzystują sugestie i inne swe umiejętności, by walki postępowały.
Dobra, zaraz to powiem. Że jej model twarzy wygląda, jakby sobie dorysowywała brwi. I to strasznie miernie.
Dlaczego?
Nie mogę, nie byłam linia montażowa, składanie, to moje.
Jak mógł?
Najpierw brakuje.
Dobra.
Jeśli nie wiesz.
A gdzie mogę rzemiosła się pouczyć w Ignadonie?
Takie wkurzające, tak bardzo wkurzające.
Bo w sumie warto byłoby to wiedzieć. Dobra, chodźmy już po te żarcie. Tylko gdzie muszę się udać? Aha. To czeka kurwa mnie wycieczka. Dobra, to ja w takim razie na razie skończę odcinek.
W tych ruinach można znaleźć wiele ciekawych rzeczy.
Ja skoczę sobie poza kamerą po Durasa, bo przyda mi się wsparcie. Zdecydowanie. Bo obawiam się, że to nie będzie wyglądało w taki sposób, że po prostu pójdę po te żarełko i je przyniosę, tylko trzeba będzie pewnie sobie troszeczkę wywalczyć tą drogę. A póki co to mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego wieczoru.